Ekscelencjo, księże biskupie, przewielebny księże prałacie, szanowni prezesi oraz członkowie polskich organizacji na ziemi lwowskiej, szanowni państwo konsulowie, drodzy rodacy. Jako konsul Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie mam wielki zaszczyt przemawiać do Państwa z okazji Narodowego Święta Niepodległości w niezwykłym czasie i miejscu, gdy kraj, w którym mam zaszczyt Polsce służyć, właśnie o tę niepodległość walczy. To miasto i ta świątynia przeżyła wiele ważnych wydarzeń w historii Polski i Ukrainy. Gościła królów, prezydentów, papieża, osoby wyniesione na ołtarze, ale widziała też wojny, bratobójcze walki i niepokoje społeczne. Obecnie jest świadkiem barbarzyńskiej agresji rosyjskiej na Ukrainę, która każdego dnia ponosi kolejne ofiary, ale dziś jest dla nas miejscem jedności, w którym możemy obchodzić sto szóstą rocznicę odrodzenia naszej ojczyzny. Ten dysonans dobrze oddaje dynamiczne i niespokojne czasy, w którym przyszło nam działać. Działać także w sferze relacji międzysąsiedzkich. Jesteśmy dziś, mimo istniejących różnic i sporów w różnych aspektach historii i teraźniejszości, ale chyba najbliżej polsko-ukraińskiego pojednania w ponad tysiącletniej historii naszych narodów. To pojednanie odbywa się dzięki wspólnocie interesów, międzyludzkiej i międzypaństwowej solidarności, kulturowej bliskości Polaków i Ukraińców, celebrowaniu wspólnych wartości europejskich opartych na wspólnych wartościach chrześcijańskich. Każdy z nas powinien zrobić wszystko, co od niego osobiście zależy, by ten proces pojednania nie zatrzymał się. Niezależnie od listopadowej, nieraz kapryśnej aury i od pełnego zadumu wspomnienia o losach naszych przodków, dzięki którym dziś możemy być wolni, w Polsce to święto jest dniem radosnym. Polacy celebrują Dzień Niepodległości na oficjalnych obchodach, na ulicach, w świątyniach i całkiem nieoficjalnie, w domach, w gronach rodzinnych.
Tego samego my, państwo polskie i Polacy, chcemy dla Ukrainy i wspieramy ją w każdym aspekcie na drodze do zwycięskiego pokoju. Dziś, podczas trwającej agresji rosyjskiej na Ukrainę, składam szczególne podziękowania tym Polakom, którzy są w Ukrainie i są jej nieodłączną częścią. Dziękuję Wam, rodacy, za podtrzymywanie polskości w swoich domach rodzinnych. Dziękuję za bycie, bycie obliczem Polski i Ukrainy jednocześnie. Dziękuję za wielki zryw solidarności w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który pozwolił na zorganizowanie masowej pomocy uchodźcom po obu stronach granicy. Dziękuję za to, że ta współpraca w wymiarze humanitarnym i rozwojowym działa i trwa, a polska wspólnota w Ukrainie jest jej aktywnym uczestnikiem i podmiotem. Dziękuję szkołom i przedszkolom uczącym i wychowującym w języku polskim, dyrekcji, gronu pedagogicznemu, rodzicom, uczniom, przyjaciołom i darczyńcom szkół. Nasze pojednanie w wymiarze publicznym poza rodziną zaczyna się już w przedszkolu i to polskie szkoły, ogólnokształcące czy sobotnio-niedzielne, uczą szacunku dla obu kultur, polskiej i ukraińskiej. Uczą polskiej i ukraińskiej jakże trudnej historii, ale przede wszystkim uczą, że życie na pograniczu, w miejscu współistnienia wielu kultur, to jest wartość w takim życiowym wymiarze, to jest coś, co pomoże w dorosłym życiu, co zapewni pełniejsze zrozumienie świata, lepszą pracę i przyczyni się do życiowego sukcesu tego konkretnego ucznia czy uczennicy. Dziękuję polskim organizacjom działającym w naszym okręgu konsularnym, towarzystwom polskim, stowarzyszeniom działającym przy szkołach, przy parafiach, polskiemu harcerstwu, biznesowi, organizacjom pozarządowym. Państwa wysiłki sprawiają, że Polako, Polakiem chce się być i warto. Dziękuję księdzu arcybiskupowi, księżom i siostrom zakonnym, braciom zakonnym za ich służbę.
która w wielu miejscach w Ukrainie jest najbardziej widocznym świadectwem wysiłków na rzecz pojednania polsko-ukraińskiego. Ale jest to także podtrzymywanie polskości. W tym radosnym dla Polski dniu i w tym trudnym dla Ukrainy czasie dziękuję naszym ukraińskim przyjaciołom za waszą walkę z rosyjskim agresorem i mam wielką nadzieję, wręcz pewność, że wspólnota europejs- że wspólna europejska przyszłość w dostatku i pokoju jest przed nami, na tej ziemi. Wreszcie dziękuję moim współpracownikom i kolegom z Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie. Dzięki ich codziennej pracy możemy skromnie przyczyniać się wraz ze wszystkimi, których wcześniej wymieniłam i tymi, których nie wymieniłam, do naszej wielkiej polskiej wspólnej, wspólnej sprawy, jaką jest reprezentowanie Rzeczpospolitej we Lwowskim Okręgu Konsularnym. Staramy się jako konsulowie, jako pracownicy naszego urzędu wspierać naszych rodaków we wszystkich ich sprawach i problemach. Staramy się pomagać jak tylko możemy w promocji polskiej kultury, polskich tradycji, nauki historii, polskiego biznesu w Ukrainie, polskiego sukcesu politycznego i gospodarczego i polskiej solidarności. Staramy się jak tylko możemy wspierać pojednanie polsko-ukraińskie i integrację obu krajów poprzez wspólne przedsięwzięcia gospodarcze, kulturalne, społeczne, humanitarne i rozwojowe. Widzimy, jak ogromny potencjał synergii mają te kontakty i jak bardzo ten nasz wspólny potencjał uwiera kraj agresora. Jak bardzo chce go zniwelować i nas skłócić. Życzę Państwu i życzę sobie, abyśmy to nasze radosne Narodowe Święto Niepodległości i pamięć o odzyskaniu niepodległości Polski mogli już wkrótce świętować w wolnej, pokojowej, demokratycznej Ukrainie, będącej niezaprzeczalnie integralną częścią wspólnej rodziny europejskich narodów. W ścisłej współpracy Polski i Ukrainy jako silnika napędowego Europy i znaczącej siły w NATO, będących gwarantem ich rozwoju i bezpieczeństwa. Dziękuję.